Witam serdecznie ponownie. Tym razem zrobiłem chlebek z kilograma mąki i rozczyny. A motywem przewodnim tego filmiku jest, jak zrobić chleb, który się nie rozpłynie, a utrzyma swój kształt i formę. A oto takie chlebki właśnie zrobiłem. Do wykonania tego chleba potrzebowałem tak 30 gramów świeżych drożdży, 700 ml wody, cała rozczynka. Rozczynka to będzie w opisie, jak ją zrobić. Wymieszane drożdże z wodą wlewam do miski. 40 ml oleju z oliwek. Cały kilogram mąki pszennej typ 650. Dosypuję również 38 gramów soli. No i mieszam ciasto. Zamieszane ciasto pozostawiam na 15 do 20 minut. Tyle, że tym razem już nie przekręcam je, nie stosuję. Szykuję sobie przez ten czas ziarna. Tu mam ziarna chia, ziarna siemia lnianego i słonecznik. I to wszystko zmieszam, to pójdzie do jednego chlebka. Taki chlebek jest naprawdę smaczny, ma swoją wartość ten chleb, chociaż to jest pszenny dla glutenożerców, ale smak jest niepowtarzalny z takimi ziarnami. Dzielę ciasto na trzy części i będę sobie po kolei mieszał chlebki. Pierwszy chlebek zamieszam ziarnisty. Wsypuję tyle ziaren, aby mi tylko pozostało na posypanie później tego chlebka, a cała reszta pójdzie w środek. Tym razem mieszam za pomocą miksera. Wymieszane ciasto formuję, kładę na blaszkę, spryskam wodą, obsypię ziarnami i przykryję folią spożywczą, tak aby mi nie obsychał, bo to jest najcięższy chleb teraz, tym razem. Drugi chlebek będzie chlebek słonecznikowy z ziarnami słonecznika.
I słonecznik również sobie teraz już formuję na blaszkę, żeby spokojnie sobie rósł. To wszystko robiłem w pewnych odstępach, tak żeby mi nie wszystko naraz urosło, bo piekę za każdym razem jedną blaszkę po jednym w piekarniku. Tak zrobione ciasto z takimi proporcjami właśnie to możecie mi wierzyć, że utrzyma formę i kształt. Tylko musimy dopracować sobie ten czas między mieszaniami i stosunek mąki do wody. Na 100 ml, na 100 gramów mąki powinno iść 65, maksymalnie do 70. No i formuję już ostatni chlebek, czyli ten bez ziaren. I zobaczycie, jak wyszedł chlebek po upieczeniu, jak on wygląda. Wszystkie trzy można ogarnąć w ciągu powiedzmy półtorej godziny. Ten bez niczego posypuję makiem i żeby wyglądał standardowo tak jak poprzednie chlebki, zobaczycie wynik końcowy. Nacinam, odczekam 3 minutki i wkładam do piekarnika. Tak wygląda słonecznikowy, a tak wieloziarnisty. Tak wyglądają chlebki po upieczeniu. I te dwa chlebki po 650 gram, które były ze słonecznikiem i z makiem, piekłem 35 minut w temperaturze 220 stopni, czyli 428 Fahrenheita. A ten wieloziarnisty, co miał 830 gramów, piekłem 45 minut w tej samej temperaturze. Jeżeli film Tobie się podobał, proszę lajkuj, komentuj, udostępniaj. Zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. I jak wypróbujecie, życzę smacznego. Jest warto.